Siema, siema, z tej strony blackout kropka p l, a to jest drugi odcinek z gry The Elder Scrolls cztery Oblivion. Yy, skończyliśmy ostatnio tutaj w kanałach. Yy, no to lecimy dalej, nie ma na co czekać. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, o, woreczek. Bierzemy wszystko. Ciekawe, jak długo jeszcze będziemy w tych kanałach łazić. O Jezus. Tu jakieś teraz skinie. Szczurek, haha. Ty fajo. Grzyb ognika. No nie! Jak mi uciekł. Szkielet. Sporo szkieletów napotykam po drodze. O, brędza. Uuu, ognisko. Mhm, dobra, nie czytam tych szkoleń. Tutaj. Jest. Jest. Albo i nie. Czachy. Haha. Nie mogę obciąć. Nie. Szkoda. Naturalne pieczary. Zobaczymy, co to będzie. A no, no tak trochę chodzić po tych jaskiniach. Nic się nie dzieje. Nie ma do kogo zagadać. Pakujemy dalej. Goblin przedtem jeszcze cię nie zauważył. Mhm. <laughs> Chyba mnie zauważył. Też ma taką tą czachę. A zabawny jest. Trucizna. Moździerz, o, to biorę. Aha, aha, to umiejętność bo moździerz się przyda. To też w sumie wezmę. Nie. Dzik, ale a, szczur. Myślę, że to dzik jest jakiś czy coś. Open. I złoto. Tu idziemy? Nie. Stamtąd przeszliśmy, dobra. Chyba.
Ha, ha, ha. Pułapka. Pięknie. Buława jakaś. Obława, obława. O, niedźwiedzia skóra. Otwieramy wszystko po kolei, nie ma co. Niech mi zabezpieczenia rosną. Tu ognicho tylko. O, i szczurek. Martwy. Dla pewności trzeba go przybić. Czuję, że to będzie nudny odcinek. Czołem. Skąd oni mają tyle wytrychów? To jest niemożliwe. trzydzieści cztery już uzbierałem. No i tu jeszcze dwa. Kurde. Się obłowię. Mikstur leczenia dużo. Dobra, dobra, przydadzą się. Ber... Kto? Berserker? What the fuck? Będzie snajper? Oh net. Tu jest jeden, widzę. Powoli sobie ich pobijemy, nie ma co się śpieszyć. Znowu pieczą szczura. Headshot? Jest. Tu spojrzymy, co mają. Znowu wytrych i młotek. <laughs> Skrzynia, szczurze mięso. Piwo. Nie chcę piwa. Przynajmniej nie w grze. <laughs> Uuu, kostur goblina. Biorę. Rubin ze skazą, lich klejnot duży. Zobaczcie, co ten kostur jest. No. No właśnie, spojrzę na ten kostur. Ale to kozacko wygląda.
No, tu nic ciekawego nie ma. Tu idziemy dalej. Jestem ciekaw, jak się tym atakuje. A chyba normalnie się klika. O, tu wychodzimy. Cesarskie podziemia. Kurde, nudno dzisiaj. Nie ma z nikogo beki potyrać.
We should find a defensible spot and protect the Emperor until help arrives. Help? What makes you think help will get here before more of those bastards? We need to get the Emperor out of here.
Jest takie są...
Damn it! It's that
To jasne, skrytobójco, tak. Przytyrać cię, śmieciu, y, y.
No, he is not one of them.
Ha, widzisz?
He can help us. He must help us. They cannot understand why I trust you. They've not seen what I've seen.
Bo tępaki są.
How can I explain? Listen, you know the Nine, how they guide.
Mm, nie znam. Dodam.
I've served the Nine all my days, and I chart. The skies are marked with numberless sparks, each a fire, and I know these stars well, and I wonder.
<laughs> Nie wiem. Zdolność ucznia daje ci sto punktów premii do many oraz... Kurde no, ale mana, kurde no. Podatność na magię, dama, błogosławieństwo damy dziesięć punktów premii. To jest bez sensu. Twój mana o pięćdziesiąt punktów to jest sporo. dziesięć punktów premii, zwinności, szybkości, szczęście, Atrona. Ooo. Lord. Tylko jak wezmę Atronacha, to będę musiał dawać pewnie potki na wznowienie many, a to jest drogie. Zdrowia, trudno. Możesz raz na dzień wstawić przeciwnika się tego teraz, no to... To jest dużo, sto dwadzieścia punktów. Wchodzenie pod znak a rytuału mogą raz dziennie skorzystać z daru Mary. Potężnego. Cóż to jedzie? A, błogosławione słowo, poza wąż. Mm-hmm. Nic ciekawego, cień. Ile tego? Wezmę sobie złodzieja. Albo ucznia.
Hmm. Ucznia biorę. A co? Okej. Tak.
The signs I read show the end of my path. My death. Your stars are not mine. Today the apprentice shall serve you at the forge of death.
Uhuhu, wybaczcie, ale ja już muszę kończyć. Więc... Jezus, muszę dojść do końca.
No trophies of my triumph. In
Aha.
I.
Dobra. Nie obchodzi mnie, co on mówił. Ja kończę.
You may as well make yourself...
No teraz ten gada.
Stick close and let us do our job.
Y, to ja kończę.
You'll
Na razie, cześć, pa.